Pierwotna katedra pierwsza, obecnie bazylika św. Patryka w Nowym Jorku. Pod bazyliką są katakomby. Jest też tele starego cmentarza, czyli wychowani pierwsi i zasłużeni nowejorczycy, listę pierwszych biskupów. 1808 roku. Pierwsza katedra archidiecezji Nowego Jorku. Pierwsze w Stanach Zjednoczonych Kościół poświęcona świętemu Patrykowi. Oraz mm, widzimy tutaj pastorów w księży 389 roku Tu lista jest kolejna ciągnie się 2019 roku jest otwarta. także to, to proposzczowie Stary cmentarz przy starej kadrze św. Patryka I w Nowym Jorku. Zostali pochowani jeszcze nawet weterani wojny niepodległość. Nowy Jork był pierwszą stolicą niepodległych Stanów Zjednoczonych. Miejsce pochówku trzeciego biskupa Nowego Jorku 1826-1842. To jest tablica z inskrypcją, że księdzem w tej katedrze 25 czerwca 1836 roku został jakby prowadzony Święty Jan Newman kanonizowany 19 czerwca 1987 roku Miejsce pochówku Trzeciego biskupa Nowego Jorku 1826 1842. To jest tablica z inskrypcją, że księdzem w tej katedrze 25 czerwca 18 w Kaplicy św. Pawła w centrum Manhattanu w Nowym, w Nowym Jorku przy Wall Street tu kiedyś znajdowała się ławka w której przebywał i modlił się George Washington świadczy o tym tutejsza inskrypcja w św. Pawła, kościół episkopalny otworzony w 1766 roku tutaj na nabożeństwo chrzestnił George Washington pierwszy prezydent Stanów Zjednoczonych była tam też ławka, na której siedział kościół św. Piotra w tym miejscu powstał pierwszy kościół rzymskokatolicki Świętego Piotra pod koniec XVIII wieku, kiedy Ameryka odzyskiwała niepodległość. Wcześniej, pod protektoratem Wielkiej Brytanii, katolicy byli prześladowani. Powstał pierwszy kościół, on jest też najbardziej wysuniętym kościołem rzymskokatolickim w kierunku rzeki Hudson statuły wolności z prawej, z prawej strony. Na wprost będzie też pozostałość, albo powiedzmy miejsce, goły plac po zburzonych wieżach World Trade Center. Po lewej stronie jest kaplica, dosłownie może ze 100 metrów stąd, kaplica świętego Pawła, również bardzo stara kaplica, kościół episkopalny, gdzie w zabrzeństwach uczestniczył George Washington, pierwszy prezydent Stanów Zjednoczonych. Na wprost... Kilkaset metrów znajduje się kościół świętej trójcy episkopalny z Andrew Adamsem pochowanym oraz z cmentarzem bardzo starym. No i to właściwie jest Wall Street. Tu widzimy zaraz krzyż pamiątkowy związany z 11 września 2001 roku. To nie jest może jeszcze zbyt młody. tą sytuację. Potem była wojna. Jedna, druga. Można sobie zadać pytanie, kto zyskał. A znajdziemy odpowiedź, kto naprawdę za tym stał. Kościół świętego Piotra. W tym miejscu powstał pierwszy kościół rzymskokatolicki świętego Piotra pod koniec XVIII wieku. Kiedy Ameryka odzyskiwała niepodległość, wcześniej pod protektoratem Wielkiej Brytanii katolicy byli prześladowani. Powstał pierwszy kościół. On jest też najbardziej wysuniętym kościołem rzymskokatolickim. W kierunku rzeki Hudson, statuły wolności z prawej strony. Kościół Świętej Trójce, na Wall Street. przeciwko za ulicą jest Wall Street. Kościół z cmentarzem na Dolnym Orchatanie, w Nowym Jorku. Nowy Jork. Podzyskanie podobości właściwie był stolicą Stanów Zjednoczonych. pod kościołem świętej trójcy właściwie w sercu finansowym świata na Wall Street kościół świętej trójcy zwany tutaj Trinity Trinity Place na tym miejscu w końcach odnosi się wszystko do Trinity tutaj zostali pochowani z początków państwowości Stanów Zjednoczonych, na przykład Alexander Hamilton, to jest interesujące. No to jest w sercu, prawda? No to nie do wymyślenia, żeby w tak głośnym mieście zachował się cmentarz, kościół dobrze zadbany, ale z drugiej strony daje też do myślenia, bo za ulicą mamy giełdę Wall Street. To jest właśnie Wall Street. Także nas dzieli płot i kilka metrów, no, kilkanaście, przepraszam, od kościoła, bardzo ładnego, bardzo starego. Z parafii świętej Trójcy zostało przekazane i wydzielone kościół świętego Piotra rzymskokatolickim na początku państwowości Ameryki kiedy uzyskała Amerykę niepodległość od Wielkiej Brytanii, gdyż w czasach rządu Wielkiej Brytanii kościół rzymskokatolicki był prześladowany. Pomoc w uzyskaniu niepodległości dała Francja katolicka. Choć wtedy to rozpoczęła się rewolucja, już powolutku. Dużo to kosztowało Francję. Kur zapłacił głowę. Reda świętego Piotry, Patryka w New Jorku, Polska Kaplica. W porszym ołtarzu Matka Boża, Częstochowska. święci. Na turze święty Stanisław Szczepanowa, święty Maksymilian. Z prawej strony Święta Faustyna. Możliwe, że święty Kazimierz. z prawej strony, prawdopodobnie, jest Stanisław Kostka. Katedra św. Patryka na 50 Alei do Nowym Jorku w linii prostej wśród baretem od Trump Tower. Jest to druga katedra. Pierwsza katedra znajduje się na nieco innym, w starszej części miasta. Na dolnym Manhattanie. W World Trade Center. Tamta jednak była zbyt mała i wybudowano to w XIX wieku. Jest nieporównywalnie większa. Znajduje się m.in. kaplica Matki Bożejczyzn Polska kaplica z polskimi świętymi, świętym Maksymilianem. świętym Stanisławem starsza, obecnie ma tytuł Bazyliki jest bardziej kameralna znajduje się na starym cmentarzu zasłużonych nowojurczyków jeszcze walczących o niepodległość relikwie świętego Patryka Presbiterium i ołtarz katedry św. Patryka. W krypcie pod ołtarzem znajdują się szczątki świętego. Posługiwał tutaj arcybiskup Fulton Sheen zmarły w 1979 roku. w Najświętszego Sakramentu. dawne Fort New York zbudowany w celu obrony wybrzeża samego portu. Za, za porty mamy widok na, na statuę wolności. wyszyłem w kierunku wyspy satywalności. Dosłownie w chwili ruszania roz... rozeszły się chmury i wyszło słońce. Zaświeciło tylko przez ułamek przez parę sekund, dosłownie. W Polsce w tym czasie zbliża się godzina apelu jasno Też padał cały dzień pochmurnie. Wychodzi godzina 15, godzina miłosierdzia w Polsce. Apel jasnogórski, i zaczęło się przyjaśniać. Wyszło słońce. Jednak, ta wolności jest ważna. Jest pewna dominanta. Otrzymana od narodu francuskiego. Naród francuski pomógł odzyskać niepodległość i właściwie zaczął się rozwijać kościół katolicki. Gdyż Kiedy Anglicy panowali to był kościół anglikański i wszystkie jego odłamy. Padało. Było pochmurnie. Godzina miłosierdzia. Zaczyna się przyjaśnieć, mury się rozstępują. Pokaż nam Boże miłosierdzie. Dla nas i całego świata. godzina miłosierdzia Tu w Nowym Jorku godzina 21 w Polsce żeby tu dojść musiałem wstawić torbę w szafce okazało się, że musi być 40 dolarówka patrzę, nie mam podeszłem do pierwszej lepszej ktoś zostawił wszystko przygotowane każdy własno naszej głowy policzony i błogosławiony miejsca. Zdrowa się Maryjołaski, pełna pan z Tobą, błogosławiona niewiastami i błogosławiony owo żywota Twojego.